Ta broń to rewolwer, czyli jedna z najrzadziej wybieranych opcji w Counter Strike dwa. Ale co jeśli odwrócimy kartę i nie będziemy mogli użyć żadnej innej broni oprócz rewolweru?
Możemy używać granatów and utility. Wygrywamy wtedy, kiedy zremisujemy albo wygramy.
Ej, czekaj, ale już w pierwszej mamy grać rewolwer?
To, jak możemy, to tak.
Okej.
Jak...
Okej.
<laughs> Zwiększa celowność w chodzeniu.
Niestety możemy. U mnie jest dwóch! U mnie jest dwóch! O cholera, to przegraliśmy do zera.
O cholera. O, mogę kupić zbroję.
No to ja idę za kamień. Bo jestem kamieniarzem. Tutaj. Jest tam. Jest! Zabiłem!
One dead?
Może na aparty, bo może być w apartach.
Sprawdzę aparty, sprawdzę aparty. Bomba jest tutaj! A, fuck, long!
Absolutnie nic.
A, zrzucili mi flasza, ale zmotowałem. Tutaj, facet!
Daj! F
Możesz, możesz biegać pod strzelanie. Nice! Musisz trafić tylko dwa razy, Tomek. Damn it!
Ale jest dobrze, tak.
Nie jest to dwanaście do zera.
Dobra, ogólnie tam będą. Co najmniej jeden. Jest!
Byłem tam.
Jest tam jeden, nie wiem czy dostał. Chyba nie. <laughs> Czy ty skoczyłeś po głowie? To nieźle. Ej, drugi jest nam idzie! Znaczy longu nie idzie. Pierdziele. O Boże. O nie, ja już widzę ten challenge.
Tak, ja też. O, chyba spadł.
Ty, ty, są tu, są tu. Dobra, czekaj, mołotofuję. On ma kałacha, on ma kałacha!
A!
Nie ma mnie. I'm invisible.
A! No, instynkty przejęły na chwilę.
Nie!
Ale ja nie trafiłem. Kill one. E, aparty chyba. Tak, aparty. Kogo trafiłem? Nie, nie trafiłem. Apartach był, zaskoczył.
Jest!
Nice!
Jest!
Trafiłem go!
Wiesz co, ja nie wyrzucam tego kałacha, ja go będę trzymał w ekwipunku, żeby oni go nie podnieśli. Albo wiesz co, nawet go wyrzucę za mapę.
Target!
Widzę go, ale...
Masz fraga, rzucisz randomowego.
O nie!
O!
Mam wrażenie, że mam większe szanse z paralizatora niż z rewolwera. Jest! Jeszcze jeden tam jest. Tutaj na prawo. Będzie tu.
Nie tutaj na longu. O! Ty trafił! A!
A, on miał loła, on miał strasznego loła.
Ale fucking farciarz!
No strasznego loła miał. I to jest rewolwer na terro. Dobra, to będzie świetny gameplay, mówię ci. Źródło stary, zaufaj mi.
A!
Już nie żyjesz.
A, trudno mi wyjaśnić, co się zdarzyło. Na, na shorcie zostałem zarąbany.
Kuźwa ledwo.
Jego kolega mi zabił tam, to uwaga. A ty!
A!
O, o, mm, hmm.
Gdzie?
Short i long. Co? Czy ty chodzisz podczas strzelania?
No.
Nie rób tak.
Powiedziałem, że jest się celnym, jak się chodzi podczas strzelania.
Ja, ja to na to wszystkie bronie.
No to ja chodzę podczas biegania. Znaczy...
Bieganie? Chodzisz podczas biegania?
<laughs> Tak. Dobra. Ogólnie... Nie, bo spaliłeś kogoś prawie.
O, fuck!
Dead? Nie wiem, gdzie jest drugi.
Long!
Dobra. Umrzyj.
O, nie są na naszym spawnie.
Absolutne Chiny!
Mówię, że pilnował bomby.
Tak jak widzieliście, ten mecz nie do końca poszedł po naszej myśli, więc przejdziemy do kolejnego.
Dokładnie jeden ich umie celować.
Ja patrzę małe drzwi. Okno, o Boże, o. Hmm.
A, nie trafiłem. Nice! Za filarem. Masz małotowa.
No nie, ale, ale strzelił!
Tak blisko! Tak blisko!
Spaliłem go! Jako już jedyne, co w tym meczu jeszcze się stało, to to, że przegraliśmy do zera, po prostu przejdziemy do kolejnego meczu. Zabiłem go w głowę, nie widząc nic! Aha! Idź pal longa, ja idę shorta. Rzuciłem mołotowa na shorta. A nie słyszę, żeby ktoś tam był, więc pewnie będą pałace. Nie, czekaj, wrócili wabik.
Próbuj.
Jest, był aparty. Albo on z widy. Nie, był. Był? Był. Short jest. Jest short. Jest short jeden na pewno.
Target jeden!
O Boże.
What the fuck?
On cię zanurzował. Dobra, ja dalej patrzę shorta. Jest short!
Ma scouta.
Wiem, dostałem za pięć. Mołotowowałem i...
Oh, fuck! Long.
To nie jest wabik.
Ścianę uderza. Tak, to nie jest wabik.
Wiem, to nie był wabik. Myślisz, że pójdzie longiem?
Mój rewolwer jeszcze ma pełną amunicję, by the way, jak chcesz. Masz zero amunicji. Jeszcze jeden mój rewolwer. Tak, tak, tak! To jest trzy do zera.
Może odcinek się skończy właściwie. Mołotowuję shorta. Jest aparty, jest aparty, no.
Aparty jeden! Nie wiem, czy go trafiłem.
Musiał dostać tą granatę.
Tra dosta trafiłeś.
Wiem, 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 wiem. Ale dalej jest w apartach.
Masz dwa pociski. O!
Tak! What the fuck?
Jest! Jest! Tak jakiś. Nie, nie, Max!
Holy fuck!
Rzuciłem ci mołotowa. Au. Na szorcie. Aparty chyba jest, ale tylko chyba. Dobra, czekaj.
Nie widzę.
Oflaszował mnie. Nie mam flasha.
Ja też. O! Jakim cudem nie trafił mnie?
Dead.
Long.
Dobra.
Hell yeah, baby.
Dobra, rzucam mołotowa.
Short jeden.
Long?
Nie wiem. Chyba tak.
Jest long. I miałem na głowie celownik i nie dostał. Nie wiem, gdzie jest drugi. A tu jest.
Ja też.
Na aucie. Jak to jest, że jestem w tej samej pozycji co zawsze, a jestem po terro? Maloła. Short dalej jest. Fuck.
To był aimbot, what the fuck? Za tobą! Skoczy z balkonu.
Jest, no, czekaj. Dobra, zamołotowałem go. Podpaliło go trochę. Chodź na sajta, Max!
Ja, ja próbuję go zabić.
Drugi jest na, na shorcie. Max, on tu jest. Podpalony jest tak bardzo. Czy ty biegłeś mojego mołotowa? Nie ma go już tu. Dobrze! Na schodach jest. Nice. Max, nóżnik! No co, ty go nie widziałeś?
No!
Graveyard.
Mam mołotowa. Idę rozkładać paczkę. Pilnuj graveyard.
Patrzę short.
Fuck! Jest na, jest na side, side.
Wiem, i mare.
Trafiłeś.
No nie.
Ah!
Maloła jest trafiony. Dajesz go. Na sajcie. Dobrze. No wyłączyło mi słuchawki. Wyłączyło mi słuchawki teraz! I teraz największy plot twist tego odcinka, ponieważ w tym meczu nic nie będę słyszał, gdyż moje słuchawki się rozładowały.
Okej. pięć zero.
Nie mam dźwięku w słuchawkach, będę słyszał dopiero co mówisz, jak wyjdzie odcinek, bo znowu nie mam dźwięku i też gry nie słyszę.
Nasz gol. pięć zero. A.
Ja nic nie słyszę, więc mi oznaczaj, oznaczaj mi. Mam w tak słabym stanie teraz słuchawki.
Widzowie. Pod myszką e, środkową ja mam ping, używam tego, ale moja myszka środkowa, ten scroll, kliknięcie, nie działa poprawnie.
Idź tam, dobra? Gdzie jest drugi? No.
No, jak jestem głupi, jak nie mogę gadać czatu, to jestem mistrz całej gry.
Nie trafiłem go. Raszujemy ich? Dobra.
Kurw! Dobrze, jeszcze jeden. Dajesz go. On ma skauta. Trafiłeś. Jest, nice.
Hold still.
Na mnie. Jeden dead. I drugiego u mnie nie ma. A ty też tu jesteś. Jest y, aparty. Jest, y, short, short, short. Fuck. Ale nic nie dostał.
We are so close, but got so far.
Na spawnie są. Dostał? Dead. A drugi pewnie jest y, znowu w tym. W apartach. Tak jest! Jest aparty! Ajajaj. Był w apartach. A drugi? Drugi pewnie też.
Ile piksel do zabicia go! On też rewolweruje! Tak!
Jest! Jedyne co słyszę teraz to swój komputer. Jest graveyard, graveyard! Tutaj. Dead. Win winiarnia, dobra. Mołotowuję go. On ma loła. Jest!
Yes!
Idę przez aparty. Jest na schodach. E, w sensie tam u góry. Dobrze. Na lewo był. Idziemy shortem?
Sure.
Mołotowuję graveyard. Nie wiem, będę mówił graveyard. Jest! Dostał głowę.
Hell
Eee, winiarnia. Dobra, on jest odcięty. Gdzie jest drugi? Pe pewnie... Pewnie za murem. Jest. Dead. Dobrze!
yeah, my man. Bending sermon, my man. Oh.
Jest... Nie wiem, jak to nazwać. Przed jakby murkiem. Nie, jest tutaj.
Ah.
Nie!
Press F in the chat, mate.
Jest! What the fuck? Za murem. Nice! Jest! Za murem. Winiarnia. Winiarnia. Jest! Możemy zakończyć odcinek.
Oh my gosh, remis! Remis!
A ja dalej nic nie słyszę. Dobrze, dziękujemy za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku i słyszymy bardziej.